W ramach propagującej czytelnictwo akcji prowadzonej przez serwis www.kochamrawe.pl fragment książki czyta Daniel Aptapski, dyrektor Szpitala Świętego Ducha w Rawie Mazowieckiej.
Adonisa spotkał dopiero na obiedzie. Posiłki to pora, w której spotyka się całe schronisko. Każda grupa ma swoje stoły, a każdy wychowanek stałe miejsce. Niemniej wychowawcy nie zabraniają kontaktów między wychowankami z różnych grup. Adonis stał przy swoim stole i o czymś głośno perorował. Otaczający go chłopcy słuchali uważnie, raz po raz wymieniając pomiędzy sobą jakieś uwagi. Widać było, że Adonis cieszy się wśród nich znacznym autorytetem. Może on rzeczywiście jest większym kozakiem niż myślałem? Adam rozejrzał się po sali. Było w niej w tej chwili około 80 chłopaków. Ubrani podobnie jak i on, w grube, flanelowe piżamy, wyglądem swoim bardziej przypominali chorych w szpitalu niż nieletnich przestępców. A przecież byli nimi. Nieletnimi kryminalistami. Wśród nich był także i on, Adam Marczak. Cześć nowy, powiedział rudzielec, który podszedł do jego stołu. Jego stołu, rany, co za koszmarna heca. Cześć, Adam wyciągnął rękę, ale chłopak nie podał mu swojej. Trędowaty jestem, czy co? Pomyślał Adam. Jak się nazywasz? Spytał tamten. Miał świdrowate oczy i cały był taki jakiś. Adamowi po plecach przeszły mrówki. Jeszcze nigdy nie doznał takiego uczucia na widok innego człowieka. Nic się nie bój, powiedział chłopak, jakby wyczuwając, co się dzieje z Adamem. Nie gryzę. Adam Marczak. Nie pytam o nazwisko, ale jak cię nazywają kumple? Nie mam kumpli. To niedobrze. Co niedobrze? Przestraszył się Adam. Że jesteś gapowaty. To po pierwsze primo. Że nie masz kumpli. To po drugie primo. Że nie masz żadnego przezwiska. To po trzecie primo. Jestem tu dopiero od kilku godzin, bronił się Adam. Mnie to wystarcza, ale innym nie musi. Wzruszył ramionami rudzielec. Za co cię męty zwinęły? Za niewinność. My tu, brachu, wszyscy za niewinność, to jasne, ale mnie ciemnoty nie wciskać nie musisz. Adam w krótkich słowach opowiedział świdrowatemu swoją historię. Niezła to twoja legenda, ale chłopaków na nią nie kupisz. Wymyśl lepiej coś innego. Z biglem. Spojrzał na Adonisa, który perorował zawzięcie. Ten ma gadane.